Chciałbym mieć własny talk show, prawda czy fałsz?
Już nie.
Najbardziej jestem dumny z córek, gdy
Gdy mówią, że kochają tatusia.
nie pójdę spać za nim.
Nie skorzystam, nie zrobię siusiu.
Największy plus życia w Hiszpanii to, gdy żona chce mnie zdenerwować, to zwraca się do mnie per.
<laughs> Pogoda i ludzie.
2 hours later.
Maciej.
Cecha charakteru, za którą lubię siebie.
Determinacja, niezłomność, no coś w tym stylu.
Cecha charakteru, za którą nie lubię siebie.
Brak wiary w siebie.
Nowa edycja You Can Dance będzie.
Wystrzałowa.
Film, który ostatnio mnie zachwycił, to
Za mało filmów ostatnio oglądam. Niestety nic mnie ostatnio nie zachwyciło.
serial.
Serial genialny, Samce Alfa. Genialne.
W pracy w Dzień Dobry TVN najbardziej lubię.
Lubię pracować z moją partnerką.
Ale będzie szczęśliwa, że to powiedziałem.
Ale naprawdę, naprawdę lubię z nią pracować. Mam nadzieję, że to się wypikuje.
W pracy w Dzień Dobry TVN najbardziej lubię.
Lubię pracować.
Ale będzie szczęśliwa, że to powiedziałem.
Ale naprawdę, naprawdę. Mam nadzieję, że to się wypikuje.
<laughs>